Przywalił.
I który ładuje na górę?
Miejmy nadzieję, że nie będzie dachowania.
To się źle skończy chyba.
Skompresowany, tak to uderzysz w oponę i ci zatrzyma to.
Koło już jest na oponie. O, i sprzęgło widzę naprawiłeś.
Może być problem strzelić z klamy. Co potrzeba do naprawy tego?
Spawarki T I G. <laughs>
Tutaj na dole masz dwie ścieżki. Lewą i prawą. Widzisz to czy nie widzisz? Jedziesz lewą. Jak będziesz jechał równo, to tam się da trzy na godzinę wjechać. Że to wyjedziesz, to jest takie proste jak to, czy proste jak to. Tylko po prostu chwilę dłużej jedziesz pod górę. To taka jest różnica.
Są postępy! Piona!
Nagrywa. Panie, co to było? To miało być stop, a nie dochowanie. <laughs> Pomóc ci?
Nie, żyję.
<laughs> Tam jest twarz odbita w piasku twoja, więc nie wiem, czy ci się udało zeskoczyć. <laughs> Ale on fajnie chodzi. Jak dwusuw jest taki czuły.
Lampę ma ładniejszą niż GasGas.
Nisko te biegi, dobra. Będziemy próbować Alfaradem wjechać na szczyt. <laughs> Nie ma mocy! To nie jedzie! <laughs> Nie jedzie! To straszne, chciałem wjechać. Ej. No żeby Alfaradem tam nie wjechać, trzeba jedynką chyba tam uderzać. <laughs> Ni chuja tam, panie, gdzie tam? Brakuje mocy. To nie jest to najlepszy sprzęt, na jakim jeździłem. Alfarad nie przeszedł testu na wjeżdżanie na, na szczyt na piątkowisku. Tu nie ma czym zakręcić w tym motocyklu. To jest silnik do zagęszczarki, nie do motocykla. Zagęszczarka i dwa koła. <laughs> Bezpieczny sprzęt, powiem ci. Nie da się tym sobie zrobić krzywdy, bo nie podjedziesz tam w jakieś głupie miejsca. Ale do nauki spoko.
Dobra, szybka pętelka, zabieraj mu motor. Szybka pętelka na dobicie, bo się robi zimno.
<laughs>
Dawaj, jedziemy na pętelkę.
yy,
Ja z tobą, tak.
że tak wtedy tam coś tam, jak żeśmy latali?
Trzymaj. No. Nie wiem, czy wytrzymamy trzy minuty, czy pięć.